Siema.
Cześć, witamy Was serdecznie w odcinku podsumowującym serię Dom do 35 m2, którą mogliście oglądać przez ostatnich kilka miesięcy na kanale Castorama Polska. No właśnie, te kilkanaście, no powiedziałbym 21 odcinków pokazywaliśmy Wam nie tylko budowę samego domu, ale aranżację poszczególnych pomieszczeń, takich jak kuchnia, jak łazienka, jak salon, jak antresola, ale też nie możemy zapomnieć o tym, co działo się na zewnątrz. Dlatego zachęcamy Was do nadrobienia zaległości, jeżeli ktoś takie ma. A zatem przyszła pora na rozlosowanie pytań, które zadawaliście. Pytania zostały zawarte w takich kuleczkach. No i tradycyjnie otwieramy i odpowiadamy. Kto zaczyna? Arci? Proszę Cię bardzo.
Ping-ponga bierz.
No, no, no. A jak ogarniacie ogrzewanie tego domku?
Ja przede wszystkim ciepłe bluzy z różnych second handów albo od babci takie fajne szyte, nie?
Postawiliśmy na ogrzewanie elektryczne. Ułożyliśmy w sumie 17 metrów kwadratowych,
Tak, 2 metry były w łazience i kuchnia i salon.
tak, i 15 metrów w salonie i kuchni położone. Wszystko podłączone pod dwa osobne, niezależne sterowniki, gdzie możemy sobie osobno ustawiać temperaturę w łazience i osobno w reszcie domku.
Lepiej to tak ułożyć, aby tam, gdzie faktycznie mamy przewidziane jakieś szafy, to tam po prostu tych mat nie układać.
Wiadomo, że też trzeba liczyć się z kosztami, jakie potem trzeba będzie ponieść na ogrzewanie takiego budynku, więc dobre rozwiązanie.
Tak. Ale odliczając na przykład podłączenie gazu i całych instalacji, naprawdę to wyszło w naszym przypadku ok, więc...
Okej, no i Sabuś, twoja kolej.
Za rok znudzi się ta wykładzina i przyjdzie do wymiany. Jak sobie dać z tym radę? Nie znam nikogo, kto co rok wymienia wykładzinę, szczególnie tego typu.
To ja mam te same panele przez 10 lat i nie myślę, żeby jeszcze wymieniać, nie?
No właśnie.
Ale raz na rok to dla mnie szczerze ciekawe.
No warto przemyśleć wybór na samym początku, moim zdaniem.
No ale rozumiem, że tam może być tak, że kiedyś ta wykładzina się znudzi. Co nas przekonało, żeby tam właśnie na antresoli położyć tę wykładzinę? Przede wszystkim szybki montaż to jest uno. Duo jest miękka, fajna, przytulna, więc można sobie bez papci gołą stopą bosać tam.
Tym bardziej tam jest sypialnia. Jest. Tutaj jeżeli chodzi o ten przypadek takiej wymiany tego podłoża co rok, to wydaje mi się najlepszym rozwiązaniem byłoby tu położenie paneli u góry, jakiegoś dywanu, który w razie czego można szybko zwinąć,
Tak.
Mhm.
sobie zamienić na jakiś inny model. Znacząco wtedy się zmienia po prostu <laughs> wystrój tego podłoża. Nie musimy go zrywać, nie musimy usuwać paneli. Więc w naszym przypadku była to wykładzina. W twoim wydaje mi się, że powinny być panele i jakiś dywan, który możesz sobie zwinąć i po prostu zmieniać raz na rok.
Tak jest.
Co? Czas panowie na mnie.
Czas na ciebie.
Co my tutaj mamy?
A te blaty kuchenne to zabejcowaliście, czy tak daliście surowe drewno? <laughs> Kuchnia jak to kuchnia, gotuje się tam, jest to wszystko narażone na różne czynniki, także no, blaty musiały być i zostały zabezpieczone, my akurat je polakierowaliśmy. Można takie drewno również zabezpieczyć olejem, są specjalne oleje do blatów kuchennych. Wiem, że są też specjalne woski, które się wciera w takie blaty i również one zabezpieczają.
W skrócie, to nie jest surowe drewno, zostało zabezpieczone.
A, too long to read, tak? To jest too long to hear.
Tak.
<laughs>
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 Maszyna losująca.
Jest pusta.
Pytanie, a raczej problem. Problem tego domu jest taki, że nie ma wcale dużo miejsca na przechowywanie rzeczy. <laughs> No, ja bym się nie zgodził z tym, chociaż domek ma co prawda 35 metrów kwadratowych, no ale naszym zadaniem tak jakby było tak zagospodarować tą przestrzeń, aby tego miejsca było jak najwięcej.
Obruszyłem się. Patrzcie.
Także pomiędzy tutaj kuchnią a salonem jest pojemna szafa, która sięga, można powiedzieć, prawie od samego dołu do samego sufitu.
Mhm.
W salonie, jeżeli obejrzysz sobie odcinek o budowie łóżka, mamy aż chyba 10 szuflad nad tą
10 szuflad plus 3 szafki pod telewizorem plus 3 witrynki nad telewizorem.
wzorem. A, no i nie możemy zapomnieć o naszym super podłokietniku, który dla mnie jest
Na podłokietniku.
A, to jest tyle miejsc do przechowywania, że już nawet nie jestem w stanie wszystkich spamiętać.
fajnym barkiem. No właśnie, bo dobrze zauważyłeś.
Jeszcze są te komory przecież.
Wchodząc na antresolę mamy praktycznie całą linię od ściany do ściany zagospodarowaną w półkach. Są te odkryte na takie zwane przydasie, gdzie mamy książki, różne inne rzeczy, ale mamy też te chowane, tak? I mamy jeszcze przecież wielką komorę w łóżku, którą otwieramy.
No właśnie chciałem teraz powiedzieć.
A więc naszym zdaniem ilość i miejsce do przechowywania jest naprawdę sporo, sporo.
Tyle o, tyle o.
No i tak to pytanie z taką odpowiedzią pozostawmy.
Tyle.
Mieszamy?
I sporo mieszamy.
To patrz.
To krótkie.
Jak te LEDy są podłączone do zasilania?
Chodzi o te
Tak, chyba nad
Nad firanami.
tym maskownicą tego firany.
maskownicą. Tak. Słuchajcie, użyliśmy tutaj standardowego zestawu, czyli zasilacz, sterownik i pasek LED 5 metrów.
Taśma.
Powiem Wam tak, maskownica nad firanami wyszła w trakcie już robienia salonu. Musieliśmy sobie poradzić. Jak to Polak, przedłużyliśmy kabelek od zasilacza do sterownika, wpuściliśmy go w peszelek i wszystko w rogu wyszło do paska LED. Ale najlepiej oczywiście zaplanować sobie to wszystko wcześniej i po prostu zrobić gniazdko na wysokości maskownicy.
Tak, no. Dlatego jesteśmy my, żeby pokazać ludziom jakieś rozwiązanie.
Tak, właśnie.
Jeżeli im się to spodoba, to już na etapie rozprowadzania elektryki w swoim domu.
To wy już będziecie mogli mieć tam gniazdko.
Tak, możecie zaplanować sobie gniazdko przy tym. My musieliśmy sobie radzić, bo nam się akurat taki pomysł spodobał, więc nawet tego nie widać, jak to gdzieś tu, <laughs> dlatego
Dlatego to pytanie.
Dlatego jest to właśnie
to pytanie.
Jak to zrobili? Magia.
Więc jak sami widzicie, zostało to zrobione dobrze, <laughs> skoro nie widzieliście.
Tak, bo nie widać! O to właśnie chodziło. <laughs>
No i dobrze.
<laughs>
Dobra. O, długie, długaśne. Czy po wejściu na antresolę można bez problemu być w pozycji stojącej? Czy jedynie służy do szybkiego pójścia spać? Słuchajcie, musimy pamiętać, że ten projekt, który zrobiliśmy, ma takie ograniczenie, że maksymalna wysokość tego domku nie mogła przekroczyć 5 metrów, tak? A co?
Abi jeszcze tam się mieścił, a ma 1,90 m chyba z groszem, 91.
Jeden.
Czy no była przestrzeń, w której chyba normalnie chodziłeś, no
No tak,
Tak.
a jak schodzi z kosa, to tak, Abi dotąd doszedł, a ja doszedłem
tam gdzie był szczyt.
Dobrze, ale skupmy się na ważnych, normalnych, fajnych rzeczach, czyli na mnie.
tutaj.
Ja mam 1,83 m i dla mnie tam jest spokojnie, bezproblemowo, więc to nie jest tak, że wchodzicie tam na antresolę i na czworaka tylko, żeby doczłapać się do łóżka? Absolutnie nie.
Nie do łóżka, tylko do śpiulkolotu. To jest takie młodzieżowe <laughs> słowo roku.
A przepraszam, śpiulkolot! Nasz śpiulkolot jest na tyle wygodny, że spokojnie wstając z niego można się wyprostować.
Bo Abi już wylosował.
Jedną ręką.
Też nie mieszam.
A,
Patrz.
Nie będzie ogrzewania typu kaloryfery, a wiadomo, nic wiecznie nie trwa. Czy w wypadku awarii podłogowego ogrzewania trzeba podłogę zdemontować? Jeśli tak, to szkoda takiej roboty. O!
Nie szkoda, bo przecież będziesz miał nową podłogę.
W przypadku każdej awarii coś trzeba demontować,
tak. A rura jak pęknie od wody.
No, to
to musisz kuć ścianę. Panele są robione w takiej technologii teraz, że można je przecież złożyć, ewentualnie zlokalizować wtedy jakąś usterkę, chociaż w przypadku mat grzejnych, elektrycznych, z tego co wiem, to raczej
Mat grzejny.
ciężko.
rzadko się zdarza usterka na samej macie, bardziej jeśli już to gdzieś tam w sterowniku, a jego akurat bardzo łatwo zdemontować. Myślę, że zaznaczaliśmy w odcinku, warto przed położeniem samych paneli sprawdzić już, czy podłączenie jest prawidłowe, czy mata grzeje.
Tak.
Don't worry.
Pytanie numer 8. O kurczę, nie wiedziałem, że w Castoramie można też kolor dobrać komputerowo. Ha, no właśnie.
Ha,
To było w przypadku, jak dobrze pamiętam, czego? Łazienki. Tam braliśmy ramki, bo chcieliśmy je pomalować w kolorze szafek. One były takie granatowe, ale co
Tak. No.
pewno.
jest ciekawe, że wystarczy malutki kawałek, centymetrowy czy nawet mniejszy, przynieść próbki i dobrać sobie kolor taki, jaki chcecie i wtedy taką puszeczkę najlepiej zrobić taką małą testową, a wydaje mi się, że no kolor w przypadku naszym to był dobrany, ja bym powiedział, że to z tej serii było.
Tak. Tak.
Podoba Wam się czerwień Primosza? Ciach, bierzecie taką koszulkę, wycinacie kawałek, bum i proszę bardzo.
Stop klatka. Stop klatka i macie pokój pomalowany na Primoż.
No właśnie, idealnie. Primoszowy.
Dobra, idę za trendem, nie mieszam.
Trzecia seria
Nie.
Ty, jakieś długie mam.
mam w domu.
Bardzo dobrze.
Chłopaki, nie jestem pewien, ale czy przy takich schodach nie jest lepiej montować ich na końcu? I jeszcze do tego jest, nie widziałem obiecanego wykończenia stopy schodów.
Ja osobiście tak, na panelach bym ich nie kładł, no bo panele no to podłoga pływająca.
Do paneli, tak?
Ona ma prawo lekko pracować, no natomiast jak już będzie złapana tymi wkrętami, śrubami, no to no nie wiem, czy to by było mądre rozwiązanie, ale no
Kręcimy.
Słyszeliśmy, że niektórzy robią i jest ok, ale polecalibyśmy po prostu robić to do wylewki, bo wiadomo, jak to u mnie działa, a u jednego nie będzie działało.
każdy według swojego uznania. Ja bym tak nie zrobił.
Ale i cofając się jeszcze do tego drugiego pytania, nie widziałem obecnego wykończenia stopy schodów.
Stopa została wykończona, ale tak naprawdę już na etapie robienia paneli, czyli obłożyliśmy to wszystko elegancko panelami i wtedy tak naprawdę z czwóreczki, sklejki pomalowanej na czarno, elegancko wszystko wtopiliśmy, zlicowane, fajnie to wygląda.
Czyli takie dwa kręgi po prostu są ze
Mhm.
Tak, tak, tak.
sobą złączone.
Przyklejone i naprawdę efekt końcowy moim zdaniem jest lepszy niż by to było na czymś, bo jest zlicowane, elegancko wygląda, naprawdę tego nikt na to nie zwróci uwagi,
Zrobił. Mhm. Tak.
Powiem tak, nie ma jednego złotego środka, ale nasz środek jest naprawdę dobry.
uwierzcie.
No. <laughs>
Ale wyrwany.
Silna mężczyzna.
Czy żeby wybudować taki domek, trzeba mieć odpowiednie wykształcenie, kursy czy coś? Nie chodzi mi o same umiejętności, tylko o wymogi prawne.
Z wykształcenia jestem ratownikiem medycznym.
Pedagogiczny. A sztaba pedagogiem.
No właśnie. A patrzcie, a chata stoi, nie?
Aha, to stoi, tak.
Ostatnia część tego pytania jest ważna, bo tutaj się ktoś pyta o wymogi prawne.
Są...
Niepotrzebne są żadne specjalne kwalifikacje, certyfikaty, kursy i tak dalej.
Jeśli oczywiście mówimy też o domku na zgłoszenie, tak? No bo
No tak,
Mhm.
tutaj jest ta istotna sprawa, jak domek jest budowany na zgłoszenie, to z tego co pamiętam, tam nie trzeba mieć kierownika, kierownikiem jesteś ty.
wiadomo, mówimy o tym. Ty jesteś odpowiedzialny za to, co zbudujesz i co się z tym stanie. Całkowicie zgadzam się z tym, że totalna osoba, totalny amator, który nigdy w życiu młotka nie trzymał, może mieć bardzo duży problem ze zbudowaniem takiego domu, ale poszczególne etapy można robić samodzielnie lub mieć kogoś do pomocy, a takie moim zdaniem cięższe rzeczy jak powiedzmy elektryka czy wstawianie okien, no to wiadomo, że trzeba zatrudnić do tego jakąś ekipę.
Mhm.
Ktoś się na tym po prostu zna i ze względów bezpieczeństwa i po prostu takie rzeczy łatwiej jest zepsuć.
Dlatego czytajcie, dlatego pogłębiajcie swoją wiedzę, nie możecie tak na hura sobie oglądać tylko poradnik w internecie i zobaczyć, czy to jest takie proste.
Mhm.
Zaryzykuję takie stwierdzenie, że każdy w rodzinie ma szwagra, który to ogarnie.
<laughs>
Mhm. No świetne mam pytanie. Czy cokolwiek zrobilibyście inaczej? Uśmiech.
No, to jest ciekawe.
Może bym jednak napisał tą magisterkę?
<laughs> Dobre.
A wiem, co bym zmienił. Tą płytkę, co ja ci źle położył.
A, tak. Płytka w
Którą płytkę?
<laughs> Tą obróconą jedną.
łazience, która była.
Aha, a, dobry.
W komentarzach zwracaliście nam uwagę, że jedna z płytek była tak, źle położona.
Ja to wyciąłem już z pamięci, wiesz, <laughs> specjalnie. Dobrze, już wiem dalej.
Z pięterkiem.
No to gniazdko do góry przy maskownicy.
Gniazdko do góry.
A, no tak!
Mi się wydaje, że to dopiero pytanie można byłoby sobie zadać po roku użytkowania.
Raczej podejście, nie? Jak pomieszka się, nie?
Pomieszkać rok i wtedy dopiero powiedzieć, a wiesz co, tutaj nie wiem, bym coś sobie dodał, większe łóżko, mniejsze łóżko, tu zrobił większą szafkę, mniejszą, bo teraz jest za szybko, żeby takie coś stwierdzić.
O.
My wszystko w miarę staraliśmy się opracować i obmyśleć. No nic bym nie zmienił. Dla mnie jest naprawdę perfekt.
Szerokie, to znaczy, że dużo.
O Boże!
Wow.
Jak dobrze, że mnie trafił tego!
Chyba najdłuższe w dzisiejszym zestawie pytań. Pytanie. Jestem zupełnym laikiem przygotowującym się do zmiany podłóg. Zainteresował mnie żel tworzący izolację przeciw wilgoci. Czy stosuje się go do zwyczajnych paneli, czy do winylowych lub innych specjalnych? Pytam, ponieważ panele w moim mieszkaniu będą miały kontakt z wózkiem osoby niepełnosprawnej. Podczas śniegu, deszczu zdarza się sporo wody i obawiam się, że panele nie będą dobrym rozwiązaniem. Co na to panowie eksperci? To też jest takie chyba jedno z rozwiązań, które też przy okazji przeglądania półek żeśmy zauważyli i chcieliśmy zastosować w kuchni u nas, ponieważ zwykłe panele, one mają tylko laminat tak naprawdę u góry,
Mhm.
Tak.
ale te zamki i ten spód już nie jest chroniony przed wilgocią, dlatego no, też panele takie zwyczajne nie są polecane do kuchni, ale ten właśnie impregnat kładziony na te zamki powoduje, że tworzymy taką barierę, przez którą wilgoć nie wchodzi.
Szczelnie.
Tutaj jeszcze bym uzupełnił, zdarzają się panele, które mają już fabrycznie woskowane zamki. Jeżeli nie ma takiego oznaczenia, nie są te zamki woskowane, a tak jak w Twoim przypadku będzie możliwość, że te panele będą zachlapane, spokojnie możesz użyć tego żelu, który my wykorzystaliśmy. W ten sposób na pewno to zabezpieczysz.
Takich rozwiązań na pewno jest sporo w Castoramie, więc warto pójść i samemu się o tym przekonać.
Spokojnie możesz działać z tym.
Dobra robota.
O, dzięki. To następne.
Ile łącznie tak naprawdę zajęło Wam zbudowanie i wykończenie tego domu od zera? I jakie koszta tu wchodzą w grę?
Jest! Jest! Pojawiło się!
Pytanie, o, najczęściej koszta, ile hajsu daliście, ile to kosztowało?
Jest! Tak, tak. Tak, jest. Czyli mamy początek marca, koniec listopada, no to mamy tutaj ile miesięcy? No 9 miesięcy dobrych, ale
9.
Ale to tak w sumie było...
Słuchajcie, jak dziecko, jak dziecko.
9 miesięcy przyjmujemy, że no przy takim trybie, jakim my mieliśmy, ale nie robiliśmy tego codziennie, bo wiadomo, tutaj ekipa filmowa, tutaj trzeba było też wszystko przemieścić.
Jeżeli chodzi o ceny materiałów, to w tym roku było po prostu jedno wielkie szaleństwo.
Bombowo.
Nikt się tego nie spodziewał. Byli w totalnym szoku.
Musimy to wszystko tak naprawdę policzyć tutaj, ale względnie będziecie, mam nadzieję, zaraz o tym wiedzieli.
Ha!
No dobrze, ale postarajmy się to wszystko jakoś zebrać w całość i przedstawić w cyferkach. Wybudowanie domu do stanu surowego, zamkniętego wraz z instalacjami i elewacją wyniosło nas około 97 tysięcy złotych. Mówimy tu oczywiście o metodzie gospodarczej, czyli budowie własnymi siłami i to w okresie, kiedy ceny nie poszybowały jeszcze tak wysoko w górę. Po stanie surowym przyszedł czas na wykończenie domu wewnątrz i zdecydowanie pomieszczenia, których aranżacja pochłonęła znaczną część budżetu, to salon i kuchnia. Nie powinno to dziwić, gdyż powierzchniowo jest to największa część domu. Mamy tu też pełne wyposażenie kuchni w szafki, blaty, sprzęt AGD czy strefę wypoczynku w salonie ze sporą ilością miejsca do przechowywania.
Nie można też zapomnieć, że pod panelami mamy tu położony cały system grzewczy budynku, a to wpływa też na sumę końcową. Dom to również teren na zewnątrz, co również zostało ujęte w tabeli. Oprócz strefy relaksu czy narzędziownika zadbaliśmy tu też o rabaty, ścieżki, ogrodzenie terenu czy taras, ale warto było to zrobić, bo dzięki temu mieliśmy przynajmniej wrażenie, że nie jesteśmy cały czas na placu budowy.
Dlaczego i w jakim celu nie daje się cementu na pionowe łączenie bloczków? Chodziło pewnie o zaprawę. Nie daje się zaprawy z tego względu, że mieliśmy bloczki z piórowpustami.
A, to te budowy.
Jeśli gdzieś tam przy końcu trzeba uciąć to pióro, tak, jest takie gładkie, to wtedy zaprawę dajemy.
Krótkie pytanie, rzeczowa odpowiedź.
Ja pierdziu, jak szybko odpowiedziałem.
Pomyśl.
Super robota, ale nie dajcie się nabrać. Na filmie w 10 minut masz otynkowany cały dom, a w rzeczywistości trwa to kilka, kilkanaście dni. Po drodze sporo problemów. Prawdziwe życie na budowie tak nie wygląda. Sam dałem się na to złapać, remontując swoje mieszkanie. Tak czy inaczej, szacun, bardzo dobra robota.
Jakby opisywał 9 miesięcy naszych trudów.
To jest prawda, no.
To jest prawda, co to jest napisane.
Ej, no.
Oczywiście w tych naszych poradnikach kilkunastominutowych nie da się tego wszystkiego oddać. My mieliśmy Wam za zadanie zajawić tak naprawdę, z jakimi rzeczami przyjdzie się mierzyć, tak, podczas budowy domku. Budowa to jest cały czas kwestia wyborów, tak? Wybieramy projekt, potem materiały, które trzeba w odpowiednim momencie zwieźć, odpowiednie rzeczy, nie?
Prosta sprawa, umawiasz się z gościem, beton na 10, będzie na 10. Wie pan co, będę na 15.
I to jeszcze poprzedni następnego dnia.
No, ale efektem końcowym jest wasz własny dom.
I satysfakcja z tego, że się samemu zrobiło.
Tak. Także miejcie na uwadze, że my pokazywaliśmy Wam poszczególne etapy i z czym się będziecie mierzyć, tak? Z jakimi krokami od samej budowy pierwszego wbicia łopaty po wykończenie ostatniego pomieszczenia, jakim był u nas salon, tak? Mam nadzieję, że Was poniekąd usatysfakcjonowaliśmy naszymi odpowiedziami. No i jak zawsze możemy to powiedzieć, nie jest to koniec, tak? Bo już nowy rok, nowe wyzwania przed nami, no i kolejne rzeczy, którymi chcemy Was zaskoczyć.
<laughs> Jeszcze łapka w górę, proszę.
Łapka w górę, da, łapka w górę, subskrypcja za całą serię.
Za całą serię.
Za tą pracę, którą no włożyliśmy. No.
Ciach.
Także wszystkiego w nowym roku i widzimy się niebawem.